Czerwonoskrzydły anioł Gabriel oto zwiastuje pannie Maryi. Późnogotycki pulpit z księgą i odczytany będzie werset. Ich dłonie fałdy i draperie i krzyż na czole archanioła. Włosy trefione, złote hafty, szkarłatny trzewik na posadzce. Pan z tobą, panno, i koronę nad czoło blade jako płatek spuszczają z góry pomocnicy, przybrani także w piór purpurę. A ona magnifikat myśli, bo oto Bóg posyła Syna, chociaż zamknięte drobne wargi, niech mi się stanie, mówią dłonie.